Cedr, Cedrus, jest to rodzaj z rodziny sosnowatych, Pinaceae, obejmujący tylko cztery bardzo podobne gatunki, występujące w górach północno-zachodniej Afryki oraz w zachodniej i centralnej Azji. Cedry to długowieczne, wysokie drzewa o szeroko rozwiniętej, nieregularnej koronie. Szpilki zimozielone, sztywne, kujące i ustawione podobnie jak u modrzewi. Na długich pędach pojedynczo, spiralnie, a na krótkich zebrane w pęczki po kilkadziesiąt, nawet do czterdziestu. Kwiaty wiatropylne, rozdzielnopłciowe, rozmieszczone jednopiennie. Szyszki wzniesione do góry, jajowate lub elipsoidalne, złożone z licznych, ściśle do siebie przylegających szerokich, zdrewniałych łusek nasiennych. Łuski pokrywowe są drobne i niewidoczne. Szyszki dojrzewają w drugim lub trzecim roku, a po dojrzeniu rozsypują się na drzewie. Drewno cedrowe stosowane jest w budownictwie, meblarstwie oraz przemyśle okrętowym.
Cedry są również szeroko rozpowszechnione w uprawie w krajach o łagodniejszym klimacie i sadzone w parkach oraz na ulicach. Najefektowniej wyglądają posadzone pojedynczo na otwartej przestrzeni, wówczas bowiem zachowują ugałęzienie niemal od samej ziemi. W Polsce cedry często wymarzają. W północno-zachodniej Afryce, w górach Atlasu, w Maroku i w Algierii rośnie cedr atlantycki, Cedrus atlantica. Dorasta do czterdziestu metrów wysokości, ma stożkowatą koronę i wyprostowany wierzchołek. Dawniej tworzył gęste lasy, które zostały w znacznym stopniu przetrzebione. Ważny gospodarczo cedr himalajski, Cedrus deodara, występuje w lasach Himalajów od Afganistanu po zachodni Nepal. Dorasta nawet do siedemdziesięciu pięciu metrów wys- wysokości, a w obwodzie może osiągnąć prawie czternaście metrów. Wierzchołek oraz młode pędy zwisają w dół. Drewno jest ciężkie, twarde, odporne na butwienie oraz na działanie grzybów i szkodników owadzich. Najbardziej znany jest cedr libański, Cedrus libani, rosnący w górach Turcji, Syrii i Libanu. Drzewo to dorasta nawet do czterdziestu metrów wysokości. Ma szeroką, parasolowatą lub spłaszczoną na szczycie koronę i grube konary ustawione piętrowo. Odchodzą one od pnia prawie pod kątem prostym. Jego wonne drewno stało się w starożytności obiektem wymiany i rozprowadzane było przez Fenicjan po całym obszarze śródziemnomorskim.
Według Starego Testamentu król Salomon wysłał do Libanu trzydzieści tysięcy drwali celem pozyskania pni cedrowych, z których następnie zbudowano belkowanie jego świątyni. Eksploatacja lasów cedrowych była tak szybka, że już w czasach rzymskich zaczęto ograniczać wyrąb. Jednakże za panowania tureckiego drzewo to zostało w wielu miejscach niemal doszczętnie wyniszczone, gdyż wykorzystywano je wtedy w piecach hutniczych przy wytopie żelaza. Dziś w Libanie, gdzie gatunek ten uznano za drzewo narodowe i jego sylwetkę umieszczono w godle państwowym, zachowało się, zachowały się chronione. Dziś w Libanie, gdzie gatunek ten uznano za drzewo narodowe i jego sylwetkę umieszczono w godle państwowym, zachowały się i chronione są już tylko niewielkie obszary leśne, z których najbardziej znany jest rezerwat liczący około czterysta drzew w okolice, okolicy Behari w północnym Libanie. Drewno z Cedrus atlantica zawiera od trzech do pięciu procent olejku, a w nim alfa-kadinen i alfa-gamma-atlanton. Cedrowy olejek jest bogaty w dwuterpenowe kwasy żywiczne: pinen, borneol, kadinol, kamforę, terpinen, karen, cedren, cedrol oraz seskwiterpeny. Gałązki cedrów zawierają kwercetynę, metylokwercetynę, taksyfolinę, garbniki, ponadto liczne lignany.
W oleju uzyskanym z nasion cedrów stwierdzono obecność szeregu olefinowych kwasów tłuszczowych, kwasu taks oleinowego, kwasu pin-oleinowego, kwasu koniferonowego, kwasu ketel eronowego i kwasu scjadonowego. Kwas czternaście metyloheksadekanowy jest składnikiem lipidów zwierząt i mikroorganizmów. Jego obecność w królestwie roślin potwierdzono w siedemdziesięciu dwóch gatunkach z rodziny sosnowatych oraz w miłorzębie Ginkgo biloba. Drewno cedru himalajskiego działa wiatropędnie, przeciwwzdęciowo, napotnie, moczopędnie, przeciwgorączkowo i mukolitycznie. Olejek eteryczny z kolei działa przeciwgorączkowo, napotnie i antyseptycznie. Jest środkiem zalecanym w dolegliwościach układu moczowego, kamicy nerkowej, w zapaleniu pęcherza moczowego oraz w chorobach układu oddechowego. Kora cedru himalajskiego ze względu na działanie ściągające jest stosowana w przewlekłych biegunkach, szczególnie na tle atonii jelit. W postaci sproszkowanej, a także w formie wyciągów wodnych wykazuje korzystne działanie w leczeniu wrzodów żołądka. Wyciągi z gałązek i gliwia cedru libańskiego hamują rozwój Bacillus megaterium, Bacillus subtilis, Bacillus cereus, Klebsiella pneumoniae, Enterobacter aerogenes, Staphylococcus aureus, Mycobacterium smegmatis, Proteus vulgaris, Listeria monocytogenes i Pseudomonas aeruginosa. Wyciąg z szyszek hamuje rozwój Helicobacter pylori. W medycynie ludowej wyciągi z cedru, z gałązek, kory, drewna, a także z szyszek stosowane są jako środki przeciwwrzodowe. Cedr himalajski podawany szczurom doustnie W formie olejku w dawce pięćdziesiąt do stu miligramów na kilogram zmniejszał obrzęk łapy wywołany karageniną oraz hamował rozwój ostrych i przewlekłych stadiów artretyzmu u zwierząt doświadczalnych. Olejek cedrowy hamuje aktywność Clostridium botulinum. Opisano liczne właściwości przeciwnowotworowe wyciągów z gałązek cedru himalajskiego, na przykład w przypadku białaczki. Cedrus deodara w formie olejku działa zabójczo na owady oraz grzybobójczo. Olejek cedrowy w połączeniu z Azadirachta indica, z Eucalyptus globulus oraz Acorus calamus działa przeciwpasożytniczo, na przykład przeciw pasożytom zewnętrznym. Również w tej postaci działa zabójczo na pasożyty przewodu pokarmowego. Cedr himalajski ma działanie przeciwcukrzycowe oraz przeciwzapalne. Zmniejsza masę ciała, pobudzając przemianę materii oraz lipolizę. Doskonały jest do leczenia alergicznych i infekcyjnych nieżytów górnych dróg oddechowych. Może być podawany w formie kropel do nosa, ponadto zewnętrznie do wcierania przy nerwobólach, stanach zapalnych stawów, mięśni, poza tym w chorobach przeziębieniowych. Krople do nosa cedrowe. Olejek cedrowy jedna kropla, woda morska sterylna lub płyn Ringera dziesięć mililitrów. Wstrząsamy, podajemy do nosa przy katarze. Mieszanka przeciwwrzodowa gojąca i przeciwzapalna na przewód pokarmowy. Gałązki cedrowe, korzeń lukrecji, korzeń babki zwyczajnej. W równych częściach surowce łączymy, rozdrabniamy. Jedna łyżka mieszanki na szklankę wody, gotujemy dwadzieścia minut, cedzimy, pijemy po pół szklanki dwa razy dziennie na czczo. Przy chorobie wrzodowej, stanach zapalnych żołądka i jelit, ponadto w zespole jelita drażliwego. Mikstura olejowa. Olejek pichtowy lub cedrowy eteryczny jeden mililitr, olej cedrowy tłusty dwadzieścia mililitrów, olej czarnuszkowy dwadzieścia mililitrów, olej konopny dwadzieścia mililitrów, olej z oliwek, najlepiej taki nieoczyszczony, mętny, dziesięć mililitrów, olej rokitnikowy dziesięć mililitrów, olej dyniowy dziesięć mililitrów i olej sezamowy dziewięć mililitrów. Oleje mieszamy, dodajemy olejek eteryczny, zażywamy po jednej łyżeczce dwa razy dziennie na czczo przy kamicy żółciowej, stanach zapalnych układu moczowego i płciowego, owrzodzeniach przewodu pokarmowego, chorobach alergicznych, stanach zapalnych stawów, przy wypadaniu włosów, przy suchości skóry, atopowej skórze, przy przeroście gruczołu krokowego, w chorobach paznokci. Warto też skojarzyć leczenie wewnętrzne z zewnętrznym, a zatem możemy taką miksturę olejową podawać doustnie, doodbytniczo, ponadto stosować zewnętrznie w formie okładów, przemywań, smarowania. W handlu dostępny jest tak zwany olej cedrowy. Tak naprawdę jest to olej z nasion Pinus sibirica. Nazwa jest trochę mylna, z drugiej strony jednak są nazwy synonimowe sosny syberyjskie, które po przetłumaczeniu dają nam nazwę cedr syberyjski. Główny obszar dystrybucji tego gatunku znajduje się na Syberii, rozciąga od Uralu po Ałtaj i Sajany z górnymi biegami rzek Ob, Jenisej i Lena. W oleju cedrowym tłustym znajduje się przede wszystkim kwas linolowy czterdzieści cztery do pięćdziesięciu jeden procent. Poza tym kwas oleinowy dwadzieścia dwa do dwudziestu ośmiu procent, kwas pinolenowy, który zawiera trzy wiązania podwójne od jedenastu i pół do dziewiętnastu procent, kwas palmitynowy od czterech do siedmiu i pół procent, kwas stearynowy od dwóch do trzech procent oraz kwas gondowy, inaczej gondynowy, jedenaście eikozenowy, którego jest około jeden do dwóch procent i spokrewniony jest z nim tak zwany kwas paulinowy, który występuje w rodzaju paulinia, czyli gwarana, w szałwi, a także znajdziemy go w tłuszczu drobiowym czy w tłuszczu z ryby pangi. Jest to kwas trzynaście eikozenowy i stosowany jest w drogich kosmetykach jako odżywka dla skóry, paznokci, włosów.
Olej cedrowy tłusty ma działanie przeciwowrzodzeniowe, przeciwnadżerkowe. Poza tym obniża poziom złego cholesterolu V L D L oraz L D L. Leczy stany zapalne żołądka i jelit, zapobiega owrzodzeniom jelitowym oraz owrzodzeniom żołądka. Leczy choroby skórne, alergiczne, przyspiesza gojenie owrzodzeń skórnych. Ponadto jest bardzo cenny w leczeniu i pielęgnowaniu skóry atopowej. Ma też działanie przeciwłuszczycowe, szczególnie gdy dodamy do niego olejek cedrowy eteryczny w ilości jednego do dwóch procent. Olej cedrowy powinniśmy zażywać po jednej łyżce jeden dwa razy dziennie na czczo. Jadalne są także z sosny syberyjskiej nasiona, które zawierają białko około trzynaście przecinek siedem procent, tłuszcze około sześćdziesiąt osiem przecinek cztery procent, węglowodany trzynaście przecinek jeden procent. Poza tym są bogate w magnez, fosfor, potas, cynk, wapń i żelazo. Tutaj Państwo widzą na obrazku kilka produktów zawierających olej cedrowy syberyjski, czyli ten olej tłusty.